Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert z Bańki. Szanowni Państwo, to było do przewidzenia, że Jarosław Kaczyński również będzie miał taki pomysł na to, żeby wrócić do władzy, bo jeden z pomysłów to jest oczywiście używanie haków, Pegasusów, ten, to działanie z marszałkiem Hołownią chciał spowodować to, żeby część Polski dwa tysiące pięćdziesiąt posłów no, dokonała puczu i żeby tutaj kosztem pozostawienia marszałka Hołowni na stanowisku marszałka Sejmu dokonać rozłamu w koalicji i wtedy, żeby to był początek do postawienia w wotum nieufności rządowi Donalda Tuska. No to ten scenariusz staje się teraz mniej realny, w szczególności po tych Pegasusach. Cieszę się naprawdę, że te Pegasusy już będą znane coraz większej ilości ludzi, bo to jest koniec PiSu, koniec tego złodziejstwa, koniec tych bardzo niebezpiecznych sytuacji dla Polaków. I szanowni Państwo, ale Kaczyński ma jeszcze drugi pomysł. Ma jeszcze drugi pomysł i to nie wiadomo w zasadzie, czy traktować to jakoś humorystycznie, czy traktować to jako bardzo poważne zagrożenie dla Polski. Kaczyński chce nas wszystkich przekupić naszymi pieniędzmi, ale przekupić z takim skutkiem, że Polska może zbankrutować. Pomysł brzmi w zasadzie kuriozalnie. Pomysł brzmi tak. Ja zacytuję świetny materiał Onetu. PiS szuka nowego pięćset plus, by wygrać wybory. Pojawił się zaskakujący pomysł. Dominika Długosz i Jacek Gądek. Słuchajcie Państwo. Prawo i Sprawiedliwość szuka programu socjalnego na miarę pięćset plus, z którym ponownie wygra wybory parlamentarne. Musi być tak samo prosty i trafiać do ludzi, przekładać się na ich portfele. Zresztą podczas konwencji Kaczyński mówił o tym, że trzeba napisać program, który trafi do ludzi, a nie będzie akademicką rozprawą. Prezes chce dać pięćset plus, które wygrywa mu wybory. Mówi w stanie wyjątkowym Dominika Długosz i razem z Jackiem Gądkiem wylicza, ile budżet państwa ucierpiałby, gdyby zostały wprowadzone dwa programy socjalne, o których mowa na konwencji PiS. I słuchajcie.
W części dotyczącej rodziny Bartosz Marczuk, były wiceminister pracy w rządzie PiS, zaproponował zaskakujące rozwiązanie. Bon mieszkaniowy czterdzieści tysięcy złotych przy zawarciu małżeństwa lub narodzinach pierwszego dziecka. Tak, tylko teraz pytanie, czy ślub cywilny, czy kościelny, bo może rozumiem tego kościelny dawałby te czterdzieści tysięcy złotych. Oczywiście jak ludzie są razem i mają dziecko, także już tych czterdziestu by nie dostali bez małżeństwa. Szukajmy dalej. sześćdziesiąt tysięcy złotych, czyli pierwsze dziecko, znaczy czterdzieści tysięcy złotych przy zawarciu małżeństwa lub narodzinach pierwszego dziecka, sześćdziesiąt tysięcy złotych przy drugim dziecku i sto tysięcy złotych przy trzecim. I kolejnych dzieciach łącznie mowa nawet o dwustu tysiącach złotych. Pojawił się, się też pomysł wprowadzenia pięćset złotych dochodu gwarantowanego dla każdego, kto pracuje. Czyli wszyscy by dostali pięćset złotych od Kaczyńskiego. Dodatkowo. Nie wiem, miesięcznie chyba, to chyba tak. W Polsce jest dwadzieścia pięć milionów Polaków w wieku produkcyjnym. Jak pomnożymy te pięćset, to mamy dwanaście i pół miliarda miesięcznie. Tak, tak, pięćset da. pięćset, no wszystkim da pięćset, tylko że on rządził. Czyli sto pięćdziesiąt miliardów rocznie. Wylicza Dominika Długosz. Według obliczeń prowadzących dopłata do mieszkań obciążyłaby budżet państwa o kolejne sto sześćdziesiąt sześć miliardów złotych. Jeśli te programy weszłyby w życie, to będą kosztować aż trzysta szesnaście miliardów rocznie. Rozumiecie? Dodaje dziennikarka Newsweeka. Tak kosztowne programy nie mają szans na przeforsowanie. Zapewne nie znajdą się w takiej formie w programie Prawa i Sprawiedliwości. Na tych panelach można powiedzieć wszystko. Zapewne do programu w takiej formie to nie trafi, wyjaśnia Jacek Gądek. Z drugiej strony wydaje mi się, że tych świadczeń socjalnych jest tak dużo, że to już nie będzie żaden game changer. Trzeba jednak zaproponować coś innego oprócz rozdawnictwa pieniędzy. I tutaj, szanowni państwo, właśnie dalej no, słusznie tłumaczą państwo redaktorzy to, z czym się spotykamy. Pomyślcie sobie. Z naszych pieniędzy Jarosław Kaczyński chce sobie kupić powrót do władzy. I te pomysły, które ma, bo no te akurat nie będą przeforsowane, są tak, wiecie, rozbuchane, że jemu jest praktycznie wszystko jedno, aby wrócić do władzy. Aby wrócić do władzy, móc się mścić i dalej pozwolić swoim ludziom kraść.
No bo, jak wiecie Państwo, w związku z raportami N I K, no nie wiemy, co się stało z ponad stoma miliardami zaginionej tutaj w związku z działaniami PiSu. Zobaczcie na jedną sprawę R A R S-u. Tam zabezpieczono około stu milionów złotych pana Pawła Esz. Nie zabezpieczono prawie pół miliarda. Nie ma. Nie wiadomo, co się z tym stało. <laughs> Ci ludzie porobili. I w związku z tym, żeby mogli dalej tak robić, Kaczyński chce wrócić do władzy. On już miał takie propozycje korupcyjne wtedy, kiedy koniecznie chciał odblokować fundusze unijne. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, jak Jarosław Kaczyński na jednym z tych swoich rewii tłumaczył, że on bardzo chętnie kupowałby uzbrojenie od państw europejskich. No ale żeby te państwa europejskie no, w inny sposób traktowały Polskę. Chodziło o to, żeby przymknąć oczy na kwestię praworządności, żeby pozwolić mu robić, co chce i wtedy będzie kupował uzbrojenie. No, wiecie Państwo, jego rządy doprowadziły do tego, że ten Polski Ład, który wprowadził, i pamiętam, jak Janek powiedział, że ten Polski Ład potrwa do marca. Rzeczywiście w marcu ogłosili od razu, że no w zasadzie mogą być dwa systemy podatkowe. Pana byłego ministra finansów Kościńskiego bardzo mocno zganili za to. Pan Kościński był rozżalony i wtedy zaczęły funkcjonować dwa systemy podatkowe. Morawiecki wykupił obligacje, które były uzależnione od stopy inflacji. <laughs> Tak, ile, ile tam. On zawsze, zawsze wygrywał. No wiecie Państwo, wydrenowali portfele Polaków. Jarosław Kaczyński mówił, że chce stworzyć nową, nowych polskich oligarchów. On to mówił po jednych z takich spotkań, chyba to były urodziny u Bielana. I wyszedł i mówił, że on w zasadzie jest za prywatyzacją, tylko teraz na razie nie, on centralizował i tam robił te wszystkie historie z rozgrabieniem Lotosu. Ale wtedy, kiedy będą już, będzie nowa, nowa polska taka grupa tych ludzi bogatych, oligarchów, czy jego, tych, którym on da pieniądze, tak jak w Rosji, i on ich wzbogaci. No przypominam Państwu, że ten pan Kościński, który, na którym wieszano psy. Tak ciężko mi się mówi o Busiu, o Dusiu, <laughs> nie bójcie się, chłopaki, na którym wieszano psy odnośnie tego, że nie udał się ten, ten program, ten wielki wał, to później nagle dostał taki złoty długopis, bo Morawiecki mianował go pełnomocnikiem rządu do spraw pozyskiwania funduszy na zakup uzbrojenia. Czyli taki facet, który w imieniu Polski mógł dowolnie nas zadłużać, dlatego że jeżeli chcieliśmy kupić jakieś uzbrojenie i nie mieliśmy na to akurat pieniędzy, no to on to podpisywał, że państwo go gwarantuje tym, żeby to kupić. Donald Tusk niechcący, tak już w jednej z wypowiedzi, tak <laughs> powiedział szczerze, mówi, że nie dość, że w tej chwili Polska no, musi dużo więcej płacić na zbrojenia, no bo robi. My rzeczywiście jesteśmy jedni z mm, lepiej sprawujących się według Donalda Trumpa tych mm, państw NATO, które rzeczywiście płaci tą składkę. To jeszcze mówi, zostało mu sto miliardów zakupów, oprócz tego, no, które mm, trzeba obsługiwać. Pamiętajcie Państwo, że mm, tak jak mówiliśmy o tym programie, że czołg twardy nie dawał łapówek, to u nas były tak olbrzymie mm, zakupy w Korei Południowej, że opinia publiczna w Korei Południowej, mm, dziennikarze mm, zadawali pytanie, czy Polska jest wypłacalna, czy my na pewno mm, dobrze robimy, że i, i damy radę zapłacić za te olbrzymie ilości sprzętu. Mm, Przypomnijcie Państwo te samoloty, te F A pięćdziesiąt, te F A pięćdziesiąt, te, które zostały kupione bez uzbrojenia, teraz trzeba będzie je dopiero uzbrajać. Mogliśmy kupić dobre, sprawdzone F szesnaście kolejnie, prawda, bo mamy te F trzydzieści pięć, ten projekt, żeby kupić, czy armatohaubice H dziewięć, a mamy polskie kraby, odpowiedniki polskiego kraba. No w tej chwili na szczęście jakoś już jest zmieniona ta doktryna, to koło zamachowe polskiej gospodarki, które w tych niespokojnych czasach jest naturalne do tego, żeby je wykorzystać, czyli możliwości rozwijania Produkcji zbrojeniowej w Polsce. Polska ma świetne tradycje i potrafi robić świetną broń. Te, ta próba tej, tych, tych dezawuowania, wyśmiewania tych czołgów twardy, które daliśmy Ukrainie, no czołgi twardy przełamały ofensywę pod Kijowem, pomogły w, w ofensywie pod Charkowem, przepraszam, na Charków. Te czołgi twarde. Nasz pancerz reaktywny, nasze, nasza modernizacja tej starej konstrukcji rosyjskiej, sowieckiej, ale no, to działało. I wiecie Państwo, teraz te opowieści Jarosława Kaczyńskiego, który w zasadzie cały swój majątek zgromadził dlatego, że walczył z uwłaszczeniem się nomenklatury, a sam dostał no, ten majątek po likwidacji P Z P R u, czy takiego wielkiego koncernu medialnego P Z P R u, R S W Książka Prasa Ruch. Było tak. No to przyznam się Państwu, że Jarosław Kaczyński z naszych pieniędzy chce sobie kupić władzę, czyli kradli zgodnie z procedurami, prawda? Tak, kradli, ale się dzielili. Nie, dziękujemy uprzejmie. Ja rozumiem, że nie będziemy chcieli pieniędzy od Kaczyńskiego, które są nasze. <laughs> To prawda? Tak jak Kaczyński wymyślił te jarkowe i w sumie yy, ludzi biednych, czy nie mających zbyt dużo pieniędzy, czyli emerytów i rencistów, yy, nagle yy, tą inflacją naprawdę bardzo mocno dotknął, a później nagle dawał trzynastą, czternastą emeryturę, zamiast po prostu waloryzować to i, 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 tych, i, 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 i w naturalny sposób tym, tym ludziom zwiększać te emerytury, no to dawał jarkowe trzynaste, czternaste po to, żeby to było jego. Tak? No i ludzie niektórzy się na to łapali. I teraz kolejnym tego typu przykładem ma być to, że on nam z naszych pieniędzy da kolejne pięćset i jeszcze da nam za dzieci na mieszkania. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o podniesienie łapki w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.